Dzień dobry, witajcie. Proszę napiszcie mi dzisiaj, czy słychać, ponieważ mam inaczej ustawione, może tak będzie lepiej, ponieważ mam inaczej ustawioną głośność. Czy mnie słychać? Jak mnie słychać, to zaczynamy. Dobra, widzę już na czacie, że słychać, to znaczy widzę na swoim czacie, że słychać, więc zaczynamy. Witam Was bardzo w poniedziałek. Kolejna lekcja. Lekcja Anioł i Demon, która być może, dziękuję dziewczyny, być może brzmi trochę fantastycznie, być może trochę brzmi przerażająco, ale bardzo chciałabym do tego tematu podejść z kilku stron i tak jak Wam wskoczyłam na momencik w piątek powiedzieć, że nie będzie tego spotkania. Słuchajcie, po raz kolejny to jest tak, że życie samo układa najlepsze scenariusze i w momencie, kiedy my umiemy wpasować się w to, co życie nam chce pokazać, kiedy my umiemy wziąć to, co życie pokazuje, bez oceny, bez walki, bez udowadniania sobie, że ja muszę inaczej, wtedy płynie najlepiej, wtedy płynie najbardziej w prawdzie i najpoprawniej. I tego też uczy Soul Coaching, tego, żeby umieć brać to, co przynosi życie, nie próbując na siłę zawracać kijem Wisłę, czy nie próbując na siłę rozburzać mur własną głową. Witam wszystkie osoby, które są, witam osoby nowe. Ja nazywam się Anna Migdal-Szalankiewicz i teraz jesteśmy w cyklu O tym, jak słuchać swojej duszy, czego nas uczy swoja dusza i dzisiaj lekcja Anioł i Demon. I dzisiaj też chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego tak ważne jest to, abyśmy chciały zaakceptować i anioła, i demona. Jak popatrzeć na to i opowiem Wam też o moim doświadczeniu, ponieważ to te doświadczenia na żywo są najlepsze, najbardziej dosadne i najwięcej pokazują. Więc przede wszystkim anioł i demon to nic innego jak dobro i zło. Czyli jeżeli ty wierzysz w to, że żyjemy w dualnym świecie, że jest jasność, ciemność, że jest dzień, noc, że jest anioł i demon, że jest dobro i zło, to dokładnie tak samo patrzysz na te dwa aspekty. I możemy patrzeć na te dwa aspekty, wyolbrzymiając je, a możemy patrzeć na nie z poziomu miłości, z poziomu nieoceniania, z poziomu równowagi i patrzenia na to, że zło to nic innego jak brak dobra, a dobro to nic innego jak brak zła. I taką metaforę chciałabym tutaj zastosować, ponieważ jest nam najłatwiej, naszej podświadomości jest najłatwiej przyjmować metafory i wtedy ona najwięcej jest w stanie przyjąć i zaakceptować. Wyobraź sobie, że masz jakieś sygnały swojego ciała. Na przykład może jesteś zmęczona, boli cię głowa i to już trwa kolejny dzień i nie kończy się, przepraszam was za to światło, ale coś mi nie gra, i nie kończy się to, a ty po prostu bierzesz kolejną tabletkę przeciwbólową <clears throat> i kompletnie tego nie zauważasz. Czyli można by powiedzieć, że twoja dusza wysyła do ciebie anioła z takimi delikatnymi <clears throat> wskazówkami. Czyli mówi do ciebie, zauważ ten ból głowy, zauważ, że jesteś przemęczona, zauważ, że za mało śpisz. I to są delikatne podszepty anioła. Ale w momencie, kiedy ty w ogóle nie chcesz tego widzieć, kiedy ty tego nie słyszysz, kiedy ty udajesz, że tego nie ma, czyli bierzesz kolejną tabletkę przeciwbólową, odwracasz się, pędzisz w tym życiu, to anioł mówi do demona, słuchaj, teraz kolej na ciebie, ja nie dałem rady. Wiem, że to jest humorystyczne, ale chcę wam to pokazać. I wtedy przychodzi tak zwany demon, czyli tak zwane zło i dostajesz jakiegoś ataku, tracisz przytomność, zawożą cię do szpitala i wtedy ty budzisz się i mówisz, wow, trzeba się zatrzymać. Słuchajcie, to jest historia z mojego życia.
Trzeba się zatrzymać, trzeba coś zrobić z swoim życiem, trzeba zmienić kierunek. I mogłabym popatrzeć, i ty mogłabyś popatrzeć na tą historię, bo na pewno też tak miałaś w swoim życiu, jako na tą chorobę, na to zdarzenie, jako coś złego. Ale tak naprawdę to jest ta sama linia, to jest to samo, to jest ta sama wiadomość, tylko jeżeli anioł nie dał rady, to wysyła do ciebie demona. Jeżeli po dobroci nie chciałaś usłyszeć, no to trzeba cię jakoś zmobilizować. Spójrz, to jest ten sam program, to jest ta sama linia. Anioł mówi do ciebie, nie słuchasz. To przychodzi demon i mówi, słuchaj, nie chcesz po dobroci, no to trzeba cię zepchnąć z tego klifu. Trzeba cię przekonać do działania. To jest historia z mojego życia. Tak było kiedyś, kiedy wydawało mi się, że moja firma, którą prowadziłam kilka lat temu, że ona nie przeżyje beze mnie, że ja, nieważne czy z temperaturą 40 stopni, czy niewyspana, czy zmęczona, dziecko nie było ważne, ja musiałam być szefową w pracy, ja musiałam być zawsze w piątek w Londynie i to było po prostu bezdyskusyjne. 100 kilometrów, nie było dyskusji. I w momencie, kiedy któregoś razu na autostradzie po prostu dostałam jakiś atak pseudo, bo to nie był zawał, ale tak się czułam, i zabrali mnie do szpitala i na początku mnie tam nastraszyli różnymi diagnozami. Oczywiście nie nastraszyli celowo, tylko szukali, dlaczego tak się wydarzyło. I ja zobaczyłam, że ta moja firma świetnie sobie poradziła. I tak naprawdę wszyscy żyją i poradzili sobie. I gdybym ja wtedy umarła na tej autostradzie, to świat by płynął dalej. Ktoś by tą firmę przejął, ktoś by się zajmował tymi 40 osobami. Pewnie by im nie brakowało przez tydzień, może dwa i koniec, tak? I słuchajcie, w naszym życiu to jest potrzebne. My potrzebujemy czasami delikatnych podszeptów duszy, ale jeżeli my ich nie słyszymy, to my potrzebujemy takiego pieprznięcia, takiego uderzenia, bo to uderzenie budzi nas i mówi, słuchaj, już czas, już trzeba się ogarnąć, trzeba coś zmienić. Te wstrząsy są ważne i nie da się bez tych wstrząsów, bo my po prostu nie chcemy bez tych wstrząsów. Tutaj chodzi tylko o to, że to my nie chcemy bez tych wstrząsów. My nie chcemy słuchać delikatnych podszeptów. I teraz to nie jest tak, że my nie chcemy świadomie. My mamy podświadomie tak duże lęki o przetrwanie, lęki o życie, lęki przed śmiercią, że my idziemy, wiecie, jak ten koń z klapkami na oczach i my nie widzimy. Pamiętajcie, że z poziomu podświadomego zawsze wygra silniejsza emocja. Czyli Jeżeli lęk o przetrwanie jest silniejszy od lęku przed chorobą, to wygra lęk o przetrwanie. I ty, mimo tego, że masz 40 stopni gorączki, czyli ja bardzo często, wtedy, w tamtych czasach, szłam do tej pracy, bo się bałam, że ja muszę zarobić pieniądze. Pamiętajcie też, że pieniądze to poczucie bezpieczeństwa, to to, czym my sobie stwarzamy iluzję, że one są nam potrzebne do poczucia bezpieczeństwa, ale to dzisiaj nie o finansach. I teraz chciałabym, żebyśmy popatrzyły znowu na ten aspekt, ale z innej strony, z takiej strony duchowej, dobro i zło. I słuchajcie, ja dostałam ogromny prezent. Troszkę mówiłam o nim, kiedy opowiadałam Wam o Soul Body Fusion i opowiadałam Wam o tym, że miałam taką klientkę, gdzie wróciłyśmy po sesji jeszcze raz do tego samego tematu, ponieważ nie było tak, jak oczekiwałyśmy, czyli nie było tego spokoju, a ja czułam, że coś tam trzeba chyba jeszcze zrobić. I opowiadałam Wam, że wtedy Soul Body Fusion uratowało mnie, ale też i ją, bo ja robiłam tylko Soul Body Fusion, a ona mówiła: Aniu, ale ty jesteś spokojna, a ja tak naprawdę byłam przerażona, bo Soul Body Fusion nie robię ja, tylko to jest jakby dzieło duszy. I ja wtedy po tej sesji, która była naprawdę z pozycji terapeuty traumatyczna, pomyślałam sobie, nie, nie, tak to nie będzie. Ja jestem gotowa poznać, o co chodzi. I słuchajcie, ja wtedy poprosiłam mojego męża, żeby on zajrzał do mnie za chwilę do mojego pokoju, może za pół godziny. Czy ciągle przeżyłam? Żartuję sobie teraz, ale wtedy się naprawdę tego bałam. Bo to, co ona mi opowiadała, było straszne. Ona opowiadała, widziałam w swoich oczach demona, widziałam w swoich oczach coś strasznego, widziałam w swoich oczach przerażenie, ja się tego bałam ogromnie. Więc ja, pracując z wami i mając ogromną odwagę i lubiąc wiedzieć dużo, poszłam za ciosem i chciałam zobaczyć, co się w ogóle wydarzyło. I słuchajcie, ja wtedy dostałam najpiękniejszą lekcję, jaką mogłam dostać odnośnie tak zwanego zła. Ponieważ wyraźnie widziałam, że demon to nic innego jak wiele zabłąkanych dusz, które tworzą razem ładunek energetyczny, czyli tworzą razem skupisko. Skupisko tak zwanej mocy, w nawiasie złej mocy. Że to zło nie potrzebuje niczego innego, jak tylko miłości.
Że to zło ma też prawo wybrać, czy ono chce zostać w takim stanie, czy ono chce jakiejś naszej pomocy. Że tak naprawdę wystarczy tylko nie dać się wciągnąć w tą grę z tą istotą i już jesteś bezpieczna. I teraz nie będę Was wciągać w tajniki całej tej mojej pracy, tego wszystkiego, co się tam wydarzało, bo uważam, że jest to zbędne. Jednak chciałabym tutaj bardzo mocno zaznaczyć, ponieważ wiele z Was pracuje ze mną indywidualnie, robimy różne warsztaty, chodzicie na ustawienia do mnie, chodzicie na ustawienia hellingerowskie, medytujecie i czasami się pojawiają w waszych wizjach obrazy, których się boicie. Słuchajcie, najgorsze, co możemy wtedy zrobić, to walczyć. Ponieważ walka zawsze płynie z tej mniej przyjemnej strony. Jeżeli widzisz coś, czego się przestraszyłaś albo czego nie chcesz zaakceptować, to najlepszym rozwiązaniem jest obojętność, albo jeżeli potrafisz, to dobra, ciepła energia, a jeżeli potrafisz, to miłość. Ale akceptacja, wystarczy obojętność. Jeżeli masz akceptację, super. Jeżeli potrafisz mówić w wizualizacji do tego czegoś, co widzisz, nie oceniam cię, nie krytykuję cię, to robisz ogromną robotę dla siebie. Bo teraz chcę jeszcze bardziej rozburzyć te wszystkie mury, które być może gdzieś teraz powstają. Nie jesteś w stanie na zewnątrz zobaczyć niczego, czego nie ma w tobie. I teraz, co to znaczy? To znaczy, że ja mam w sobie takiego demona. Oczywiście, że masz. Masz wiele obliczy siebie. Zobacz, jak dużo jest ludzi, którzy mówią, że są nad wyraz spokojni, że nie krzyczą, że są łagodni, ale weź takiej osobie stań na odcisk. Oczywiście w przenośni stań na odcisk, zdenerwuj ją tak mocno. Ona czasem odpala się jak bomba i pokazuje tą swoją stronę, która jest, celowo używam tego słowa, taka demoniczna, że może zabić. I to nie znaczy, że ta osoba taka jest, ale to znaczy, że taka bywa i to znaczy, że ma w sobie taką część siebie, która jest podłączona do takich energii, czyli ma taką podosobowość, czyli część jej ma jeszcze niezaakceptowane, nieukochane, niewypełnione miłością tą swoją ciemną stronę, ten swój cień. Jednak jeżeli my się boimy swojego cienia, to walczymy sami ze sobą. To jest, wiecie, jak ten pies, który goni własny ogon i my możemy tak biegać dookoła i biegać. Soul Coaching ma główne hasło: dusza kocha prawdę. Jeżeli ty odważasz się poznać prawdę o sobie, jeżeli ty odważasz się zobaczyć każdy swój aspekt, nawet ten, którego się wstydzisz, którego się boisz, który cię przeraża, to otwierasz się na wszystko. Bo pamiętaj, że otworzenie siebie na zdrowie, na obfitość to jest dźwignięcie takiej śluzy. I jak dźwigasz tą śluzę w rzece czy w jakiejś zaporze, to tam wypływa wszystko. Wypływają piękne, duże ryby, ale też i wypływają te śmieci, które przed tą śluzą się zatrzymały. Więc kiedy ty mówisz, okej, jestem gotowa poznać prawdę o sobie, o swoim życiu, to otwierasz tą śluzę i mówisz, mogę zobaczyć wszystko i to, i to. I teraz w momencie, kiedy ty walczysz z tym, co widzisz, to nie zamykasz się tylko na to, z czym walczysz. Zamykasz się też na obfitość. Nigdy wojna nie daje pokoju, bo wojna, jedna wojna się kończy, przynosi złudny pokój po wielu latach albo wcale niewielu. Ta cała energia walki, nienawiści otwiera kolejną wojnę, otwiera kolejny atak. Tylko pokój może dać pokój, tylko miłość może dać miłość. Wojna nie może dać miłości, walka nie może dać miłości. Jednak nie chcę, żebyście tutaj popatrzyły na to skrajnością i powiedziały, no dobra, ale to znaczy, że co, że ja nie mam walczyć? Nie walczyć, stawiać granice. I to jest zupełnie inny sposób zadbania o siebie. Stawiam granice, a nie walczę. Zapraszam Was bardzo na jutro. Jutro ostatni dzień naszych spotkań z duszą. Przygotowuję dla Was inny cykl, przygotowuję dla Was inne materiały, ale chyba trochę odpoczniemy od takich konkretnych, tematycznych spotkań. Prawdopodobnie też wrzucę Wam ankietę, którą chciałabym, żebyście mi odpowiedziały i pomogły, czego teraz najbardziej potrzebujecie. Już 9, dzisiaj mamy 7, za 2 dni zaczynamy Soul Coaching. Jeżeli ktoś jeszcze chciał dołączyć, a jeszcze Was nie ma u nas w grupie, to wskakujcie.
Grupę otworzymy prawdopodobnie dzisiaj albo jutro, ale jeśli jeszcze Ci się nie zapisałaś, to jest naprawdę ostatni moment, ponieważ zaczynamy w środę i zaczynamy takim dużym otwarciem, dużym otwarciem siebie, otwarciem siebie na poziomie podświadomym, na poziomie duchowym, żeby pozwolić sobie na bardzo głębokie wejście. Dziękuję za dzisiaj, serdeczności na cały dzień i do zobaczenia jutro rano. Trzymajcie się. Boże, jak ja potrzebuję dziś tych słów, tego przekazu. Dziękuję. Cieszę się bardzo, Ilona. Bardzo się cieszę. Dzisiaj już będzie wszystko technicznie szykowane. Natalia wyczuła, że nie wiem kiedy i Wam odpowiedziała. Więc wszystkie osoby, które już wykupiły 28-dniowy program Soul Coachingu, dzisiaj prawdopodobnie dostaniecie zaproszenie do grupy, maile i już będziemy się tam mościć i rozgaszczać, żeby być gotowym na ten głęboki